Generalmente è il proprietario di casa che versa tutto il
Będzie dobrze.
Ah,
Proprietario di casa.
vino e da noi invece ognuno prende per sé.
mi ricordo che però davano vodka.
Że mi tylko
<laughs>
Na grilla.
telefon nie spadł na dół, nie?
Na drugą nogę.
Il zacciucce?
No, ale to jeszcze nikogo nie ma, na spokojnie.
A to już się zaczęło, no już jest.
Ja do Karola zadzwonię, niech
Zobaczymy.
O, jest, jest.
live'a ogląda.
Weszło mi.
Jo, no to niech włączy live'a sobie. Która jest godzina, Andrzejku?
9:15.
O, to, o, są dwie osoby już.
Ale jeden.
Siemandero, siemandero Gwizdek, siema. Siemandero, witamy z Włoch. Witamy z Włoch serdecznie, jest 5 osób już. Siemandero.
No ty znowu?
Siemano Michał, siemandero Kamilos, o kurcze, Avalon, Bart, Jokaj,
Włącz live'a, Emilek,
Ale sono io.
siemandero Piotrek, pozdrawiamy Londyn, hejo, hejo. Patrzcie, co tu się dzieje, co tu się dzieje, siemanko wszystkim, siemanko.
Jo.
Włoska impreza, włoska impreza, winko, gospodyni Emilka szykuje jedzonko, jak to się nazywa?
No. No zobacz, live'a, my tu siedzimy z Włochami.
Saltimbocca.
Salti in Bocca,
No.
Ja jeszcze mam.
siemano, o, Ula jeszcze wtrążala, Salti in Bocca. <laughs> Ale ekipa, no jest, fajnie, fajnie, siema, siema, siema Arturo, hejo, siema Konrad.
Conosce? Conosce o
Jak widzicie, myśmy wrócili dopiero z wycieczki.
questo
Siemandero, Leśny, oj, najpierw będziemy się widzieć, koronawirus party.
Lodu? To takie po włosku?
<laughs> Tomasz.
Po włosku
Nie, tu nie ma żadnego koronawirus party. Siema Wojtek, siema, siema. Hejo Marcin.
Ah, fajnie.
Bogusz Wnętrzak, siemandero, pozdrów swoją brygadę. Tomasz, pozdrowionka dla wszystkich. Tor, jest Satmir, jest Świerku, siemandero, hejo, Konradio, Michał, witam, smacznego. Ale jest, nie? Mega. O jeny, siemandero, ale jest.
Anche robimy na zdrowie.
Mirek Wil, Dolny Śląsk wita, siema Konrad, Kornel, siemandero.
Klamy wstawaj na live.
Ja non so si mette
Ale fajnie, pozdro z Otwocka, Rysiu jest, siemano, siemano Lopez.
Weźmiemy szklanki i zrobimy na zdrowie. Na zdrowie. Na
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 zdrowie! Na
zdrowie!
zdrowie, a po włosku
zdrowie!
A po włosku?
jak?
Salute!
Saluto, saluto dla wszystkich oglądających.
Salute!
Siemandero Lee, hejo, hejo.
Io vedo se si mette ghiaccio come in Italia.
Ale fajnie.
Adesso pierogi sovrano.
Słuchajcie, ale jesteśmy na mega gościnie. Andrzej, Emilka tak nas ugościli tutaj. Jesteśmy już ile od soboty? 3 dni, nie?
No, Adi schudł 3 kilo.
No, schód chyba przybrał.
Tak, tak. On nigdy nie chudnie.
<laughs> Capo del tutti capi, nie? Tu siedzi Andrzejek, to jest capo del tutti capi, który nas gości. <laughs> Saluto. Siemano Kruksik. Emilka to jest tutaj mamma mia nasza, kurde, która o nas dba i nam przyrządza wszystko.
Jesteśmy naprawdę tak ugoszczeni, tak opetardowani tym wszystkim, pokazaniem całej tej północnej Italii, fajnych miejsc, Werony, Wenecji. Dzisiaj byliśmy nad jeziorem Garda. Siemandero Alanku. Wuja, wuja, siema, siema X-Men, hejo. Także jesteśmy naprawdę mega, mega, mega zajarani tym wszystkim. Siemandero Natalko, siema Maciek, hejo, hejo, cześć Krzynowik. Widzę <laughs> czarne kciuki, czarne stopy. Tu jest mistrzyni czarnych stóp. <laughs> Siema Jolcia.
Ktoś chce gingerino?
O, <laughs> to są prawdziwe czarne stopy. Maseczki, jakie maseczki? W powietrzu, ale mi tu wyskakują wiadomości, muszę schować. I czarne włosy. Siemandero Smyki, siemandero Adaś, hejo, hejo. No, słoneczka już nie ma. Słoneczka już nie ma. Jest akurat taka pogoda, że możemy sobie posiedzieć na balkonie, nie ma żadnego upału. Uszanwandero, Mariuszo, hejo, hejo, hejo. Czołem Sergiusz.
Tak.
<laughs> Oj, powiem wam, co tu się dzieje, co tu się dzieje. To jest naprawdę taki typowy włoski dom. No jest ekipa, jest rodzinka, cała rodzinka Andrzeja, Emilii się tu zjeżdża do nas, przychodzą, się witają. Właśnie prezenty dostaliśmy od Andrei, Andrea mistrz tutaj. Andrea, oj, nie mogę, o, tu, to jest Andrea. <laughs> Andrea, przywitaj się ze wszystkimi.
Cześć.
O. <laughs> Pozdrawiamy Wentek, siema, siema, przełom Lacik, siema. Dostaliśmy fajne prezenty, Prosecco dostaliśmy, dostaliśmy też winko fajne. Także na wyjazd dalszy, na dalszą podróż. Cześć Andrea, wszyscy mówią, siema. Andrea, po włosku, po włosku.
Di qualcosa
Ciao a tutti.
<laughs>
Wstydzi się.
Wstydzi, aj. Jest Maksiu, Maksiu.
Cześć.
Z nami też nasz adwokat mafijny, <laughs>
Tak.
także jest wesoło. No to jest dwóch, Maksiu i Andrea to jest dwóch największych wyrywaczy dup tutaj w Italii, nie?
Tak, ona.
Także to są wariaty.
Prima nel video
Ale fajnie, no pizza italiano, była pizza, była już nie raz, była dwa razy nawet pizza italiano. Są dania przyrządzane przez Emilkę, także możemy sobie smakować wszystkiego.
Była pasta, którą
Pasta była, pozdro czarne kciuki.
Risotto.
O jen, risotto. Kto nie widział na Facebooku Andrea, jakie nam zrobił risotto, to jest po prostu mistrzostwo świata.
Ktoś jeszcze? Kochani, proszę.
Okolice balkonu mogę wam pokazać chwilę, okolice balkonu, ale będzie mało widać. To jest taka spokojna willowa dzielnica. Same wille, same takie domki, także bawimy się tutaj, siedzimy sobie na spokojnie. Jak widzicie, możemy sobie porozmawiać, nawet głośno pokrzyczeć i nikt nikogo tutaj Nie strofuje, także jest fajnie.
Nie, nie, dzięki.
A, widzisz, kotełku, no nie masz Facebooka, to
My jesteśmy takie żarłoki.
tak jest. No i co? No gościmy się dzisiaj, bo chyba została nam zielona noc. Goldwasser kupiony, Andrzejku?
Jest, już
O, poczekaj, poczekaj, już.
Jest cytrynówka też.
O, udowodnimy.
udowodnimy, że dojechał i to, ale to był tylko żart z tym Goldwasserem. Adi trochę no.
Nie ma trochę.
Z nami się nie żartuje.
Nie ma trochę.
Czy nie?
Zapomniałem.
Adiego poniosło.
Wszystko robimy na maksa.
To jeszcze do próbowania dzisiaj.
<laughs> Siemano siwy, siema, siema Maku.
O, jeszcze cytrynówka.
A to jest
Robiłam limoncello,
Limoncello?
cello.
Limoncello, no, tak.
robione
Domowa robota.
Oryginalne limoncello domowej roboty.
Przez Andreę.
i Goldwasser.
O, a Emilka pokazuje, jest Goldwasser, także siemandero Kodżak, siema, siema.
No, i
Zaraz spróbujemy.
Mariusz, na Chorwację startujemy jutro rano, bo żeśmy tu zabalowali sobie trochę dużo. No, Dariusz, dzięki, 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 dziękujemy, dziękujemy.
Przy tym wszystkim to rano może być pojęciem względnym.
Kodżaki są, to jest też fajnie.
Weź Andrea.
<clears throat> Weźcie kieliszki w ręce.
Także widzicie.
Możesz
Jest mega, jest mega włoski klimat, jak to Ula mówiła, no to jest naprawdę włoski prawdziwy dom, bo tu jest cały czas głośno, cały czas gwarno, cały
I ja przyjdź. Toastujemy zdrowie widzów.
Zdrowie wszystkich widzów.
czas wesoło. O, Emilka, zdrowie, zdrowie. Kodżak Mazury pozdrawia wszystkich.
Zdrówko! Zdrowie widzów!
O, zdrowie widzów po raz drugi.
Zdrowie!
Kto może, to też nie było na żywo, także
Zdrowie.
Ale piękne winko. Zdróweczko. Także
Saluto, a nie zdróweczko.
Saluto.
jutro startujemy dalej.
Się ucz języków. Saluto, a nie zdróweczko.
A, no, saluto. Saluto. Jutro startujemy z rana na Chorwację, jedziemy sobie dalej zwiedzać.
to jest na limoncino.
A my to wszystko zmieszamy.
Polewaj po troszku, Andrea.
Widzę, że hamulca na Włoszech nie macie.
Dawaj.
Salon jest już widzę, już
Jakiego hamulca? Mariusz, co ty za zdrowy?
Ja widzę, hamulec jedziemy.
Co za hamulec? <laughs>
Na drugą nogę.
Nie, nie, żadna wódka, nic z tego.
Spróbuj jeszcze dobra.
Tu nie ma żadnego mieszanka.
Nie, a oni polewają, co ty tam kłamiesz?
<laughs> O, Alan mówi, zamawia butelkę limoncelli albo grappę. <laughs>
To grapa mocniejsza.
Gra? No. Siemandero Mariusz Pelon, siemandero.
Nie no, nalej już do pełna, co ty tu robisz?
Nie, tak żeby się nie rozlewało.
A, mój osobisty spryskiwacz się rozkręca, nie?
To jest właśnie limoncello.
<laughs> Oj, kochani, nie wiem, podobał wam się filmik z Werony? Bo jutro wlatuje filmik z Wenecji, także żebyście nie byli zaskoczeni.
Adi.
Adi wpadł do wody!
O!
Adi.
No, mówkaj.
Twój kielich.
Jest.
Nie, no co wy mi tu, kurczę.
Nie przed kamerą.
Chociaż zdrowia.
Zdrówko, Adi.
Siema Łukasz, siemandero.
Ale to sok cytrynowy.
Czy dobre piwo mają? Krzynowik. No piwo mają, powiem ci, masz Mati tą
Wypity.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
butlę? Naprawdę jest, piwo jest mega, mega, siemo Słowakia, hejo, hejo.
Jest! 7, 8. No masz piwo.
Piwko? O!
Masz, jest.
Takie jest bardzo pyszne, jak jest schłodzone, naprawdę rewelacja. Pozdrawiamy Romku, pozdrawiamy.
Ale to nie
Miłej pracy.
O.
Nicoletta, siemano, siemano.
Kochani, zdrowia teraz limoncello.
Saluto. Saluto limoncello. Saluto limoncello.
Limoncello?
Alanku, specjalnie dla ciebie. Saluto limoncello.
Tak.
Zdrowie widzów, po raz kolejny.
Na zdrowie.
Zdrowie wszystkich widzów oglądających.
Zdrówko.
Pyszna.
No, sama cytrynka, ja pitole.
Takie po Karoliny.
Ty to wydudniłeś do końca?
A bo to się... A to...
No, to jest woda.
Aha, coś zrobiłem nie tak, jeny, bo ja się dopiero uczę tych włoskich tutaj.
Słyszałem
<laughs> Ja po polsku, do dna.
Adi, to kieliszek połknąłeś.
<laughs> Siemandero Maciek, pozdrawiamy Gdańsk. Siema, siema, Słowakia mówi na zdrowie.
Ej, tak się w Polsce pije, nie? Nie, Kuba. Zobacz, Andrea.
<laughs> Saluto, saluto. No i fajno, ślub.
U nas nie ma czasu na, wiesz, powoli.
Masz ty ogórka jakiegoś? <laughs>
We Włoszech ogórek?
Ej, grzyby!
Grzybki są, no.
Grzyby dla Emilia.
Ogórek wolno
Kochani, pytałem się, jak wam podobał się filmik z Werony.
No, no.
Co?
Sai, dopo wódka si mangia.
A, tak, tak. No, manca.
<laughs> Karniaka, ja ci dam karniaka, nie, nie. Czy filmik z Werony był fajny? Nagraliśmy filmik, było super. Pozdrawiamy Bartosz, no, a jutro wlatuje filmik z Wenecji. Mega, mega petardy Wenecja. No zresztą też Werona, mega klimaty, Wenecja super, też super klimaty.
Ale dla mnie nie jest limoncello, bo tata nie
Nie przykleję, on robi to jest mandarynka.
No i fajnie, Tomasz, dziękuwa, dziękuwa, że się podobało.
Ale chyba taki
Dla mnie tak.
Przewodnik był super.
zapach. O bergamottu.
Przewodnik, Andrzej Przewodnik, mistrz świata.
Chyba bergamottu. Może nie, chyba bergamottu.
Andrzej Przewodnik, mistrz świata, naprawdę to, co nam pokazał, to, co nam opowiedział, jaką wiedzą dysponuje i tym wszystkim, historie wszystkie, to jest człowiek petarda.
To jest takie podobne do Sanremo. To jest takie.
Jak się ma 10 kilo monet z Wenecji, trzeba wiedzieć, kto tam był i kiedy rządził.
Człowiek petarda. Aha, no i fajnie.
No.
I teraz mam już bardziej finanse.
Kto się zajmuje dzikiem złotym? No, są dorośli, zajmują się
Dziewczyny?
Gdzie dziewczyny się oglądają?
sobą. No niestety, no są wakacje, to są wakacje. Każdy z nas ma swoją rodzinę, ale to już zresztą wiecie.
Andrea, my dla ciebie mamy dziewczynę, Gracjany koleżankę, ona w Anglii pracuje.
Przez.
No.
No, super.
<laughs> Wykopki?
Ładna jest?
Adaś, po filmiku z Wenecji
Fajna.
Ale
wlecą wykopki, bo
Wiktoria.
Wiktoria.
serwus Gdynia.
A ile ma lat?
Bo pojechaliśmy sobie jeszcze na plażę
22, 21.
a to nie jest dobry materiał, Andrea.
potuptać.
No.
Nie, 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 nie.
Ale tak jak ja wam mówiłem, no niestety to nie jedziemy tutaj z typowym nastawieniem na
Non posso
Lavoro
No, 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 no.
wykopki, czy są i grzybki, są
A są i grzybki.
Prawdziwki!
prawdziwki.
Prawdziwki.
Są prawdziwki.
Polskie prawdziwki, ale to polskie, no.
Polskie, lubelskie.
Ojej. A, lubelskie prawdziwki, no. Także tak.
Zjedzą chłopaki.
A!
Dobra, no to tam.
Są super.
On lubi bardzo grzybki. Trzyma.
No mówię, my nie przyjechaliśmy tutaj na wykopki, tu z Andrzejkiem, z Emilką, żeśmy sobie potuptali, pochodzili i fajnie.
Ja zjem, ale jeszcze wybierasz się, Emilia. Daj ja to machnę.
Daję.
Daj mi to.
Stefana, no
O.
Daj, Emilia.
sąsiedzi karmią, on też ma swoich właścicieli.
Boję się zrobić zupkę z jęczmienia, nawet grzyba nie zjadłem.
No ludzie, to nie jest mój osobisty kotek.
Nie.
To jest kot, który przychodzi tylko do mnie sobie na jedzonko, a on ma swoich właścicieli. Zresztą pół osiedla go dokarmia, także <laughs> nie jest
O kurka.
No to masz policjanta.
pokrzywdzony. Pozdrawiamy Anglię. Siema, siema. Siema Kobylin, przyjacielu.
Kiedy wpadasz?
Siemandero, siemandero Mariusz Szabała.
No za kilku.
Siemaneczko, widzicie jak tu jest gwar. Teraz oni się zaczajnie, Aniu, no tak, tak.
Idziemy. Gracjana ma fajne koleżanki.
Bawimy się, bawimy się.
Chcesz?
Stefanek jest super. No dzisiaj nawet Emilka nad jeziorem Garda, podobnego braciszka Stefana sobie wypatrzała. Nie, Krzynowik, Stefan nie jest mój, naprawdę to nie jest mój kotek.
Wszystko, dziękujemy.
To jest tylko mój podopieczny i to wszystko.
To ma ochotę.
Adi Grzybka.
Szybko wracajcie do Wejherowa.
Do tej koleżanki.
Nie.
Nie, jeszcze nie, tak szybko nie wracamy do Wejherowa.
No, szkoda trochę.
Namówiłeś mnie.
No teraz tylko pieprzysz.
Tylko
No.
I co?
Ja tu między młodymi.
A to wpadajcie do nas.
No, no, no. Dziękuję, idziemy.
Jedziemy od razu.
Ale grzybki, pozdrawiamy Malbork.
A kiedy wy do nas wpadacie?
Nie, 10 dni i potem idziemy.
To jest mój, tak?
A Wojty dzisiaj...
<laughs>
Sorry.
A klucze to chyba nie wystarczy,
Zobaczymy, ja mówię,
Dzisiaj byliśmy nad jeziorem Garda,
co?
nie chcę mi poznawać
gdzie...
Ja też,
Tak, ja wiem, Mariusz, to jest nasza wyrocznia i nic z tego.
Nie wiem, zobaczymy, czy
Studiuję.
Co?
może w zimie też pojedziemy do Polski, może, ale
Nadrobię. Dzisiaj byliśmy nad jeziorem Garda, gdzie naprawdę,
co?
Zarządzanie jakością
co to byli? Z Lombardii, tak?
Zarządzanie jakością, coś takiego.
towaru.
Ci, co rządzili?
Hai capito?
Nie.
Zamek wybudowali nad jeziorem.
Z Scaligeri.
Towaroznawstwo, jak to przetłumaczyć?
Scaligeri.
Co?
Scaligeri.
Skaligari.
Scaligeri wybudowali swój prywatny zamek, odgrodzili się fosą na takim mega, mega,
Studiuję towaroznawstwo, no to jeszcze się znam, nie wiem. Teoretycznie to się znam na jedzeniu, na produktach, na produkcji,
A,
mega, mega widoki, naprawdę.
na...
Było super. No zresztą tu jest wszystko super, wiecie, jak to się fajnie zwiedza, jak są takie stare rzeczy i piękne, klimatyczne, te wąskie
no, degustatrice, ecco, forse quello, degustatrice. <laughs>
A?
uliczki, ciepłe, ciepłe jeziorko, ciepłe morze,
Ona ma koleżanki, które też to studiują.
Gorące!
lazur tej wody, tego wszystkiego, roślinność, to jest mega, mega.
Quello che studia byli, quello che studia. Quello che studia.
Ja wam mówię, przepraszam was za to wszystko.
Quello che studia.
Siemandero piekarz, siemandero, hejo, hejo.
Quello penso ti stesse dicendo.
Sì, no, gliel'avevo chiesto io,
O,
Ah,
ma non ho
piekarz mówi, że córeczki
bravo.
capito cosa studia.
się do Simplexa dorwały.
Ah, widzisz, teraz zrozumieliśmy się wszyscy. <laughs> Ja nigdy nie wiem, czy on
<laughs>
Świerku, no to ruszaj, spokojności, szerokości, Bóg zapłać za to, że byłeś z nami tutaj.
naprawdę zrozumiał, czy myśli, że zrozumiał. To jest zawsze problem z nim. On tak, tak, a potem rozumie całkiem co innego.
Siema, dziękuwa.
Przyjedź, to my ci znajdziemy żonę.
Dai, idziemy.
Czekam na jakiś odcinek z Odynem. No niestety, no Odyn pojechał, a Odyn jeszcze będzie u was?
Idziemy. Idziemy, tak.
A to wiesz, u niego w planach to nic nie wiadomo.
No właśnie.
Nie tak.
Emilian, bo się
No ale był Odyn u Andrzejka, Emilki, gościł tutaj 3 tygodnie, także...
Uczył mnie detektorem chodzić.
O, Maksiu mówi, że z Odynem chodził, z
No.
Chodził, tak.
wykrywaczem.
Ale jeszcze się nie nauczyłem. <laughs>
<laughs> No, ale to tam było fajnie.
Tak.
77 osób. Kochani, będziemy kończyć pomału, tylko tak chciałem.
No tak.
Ja bym mógł coś powiedzieć?
Proszę cię bardzo.
Jako że mam oficjalne zaproszenie do Adiego i do Mati, ja pojadę pod jednym warunkiem do nich. Że im pozwolą się z żoną kłócić u nich w domu.
No. <laughs>
Andrzej dostanie swój dom.
Andrzej.
Ale bez tłuczenia talerzy, bo nie mamy takiej zastawy, nie?
Vedi che tutte le ragazze sono invitate
<laughs> O jeny, no Andrzej z Emilą dostaną swoją chałupę i czy pizza się różni bardzo od tej w Polsce?
Di che tutte le ragazze sono invitate a mangiare la pizza.
Powiem ci, że tak, jest na fajnym, cieniutkim cieście.
O.
Zapraszamy wszystkie.
Jest taki, inna jest, naprawdę jest inna, inne są smaki,
Wszystkie kobiety.
Aha.
naprawdę. Siemka Zbyszku, siema, siema brygadzista, siemandero.
Śmiej się.
Czekaj, czekaj, bo Andrea musi coś powiedzieć.
Andrea też chce coś powiedzieć.
Zapraszamy wszystkie kobiety we Włoszech.
<laughs> No i to jest właśnie cały Andrea, no. <laughs> Dzięki Joasiu, dzięki, dzięki.
Wszystkie wyrżnie.
Joasia. <laughs>
Czekaj, te trombettine.
Adi!
To nawet nie jest dzik, kurwa. To...
2, 3 saltini, bo potem będzie trudno.
Joasia...
<laughs>
On wyciąga trąbę i jedzie.
2, 3 razy.
<laughs> Joasia mówi, pijesz nasze zdrówko truskawkówką, także fajnie, na zdróweczko, na zdróweczku.
Dziękujemy.
Mirek, no jak impreza we Włoszech może inaczej wyglądać? No jest wesoło, jest petarda. Nieważne. Krzynowik, pizza z ziemniakami jest?
Jest z ziemniami.
A, jego ulubiona.
Aha, no to dobrze.
Kukurydzy nie znajdziesz na pizzy.
Con le patate, pizza con le patate.
Aha, kukurydzy nie?
Tak?
Ja zrób
Nie, nie znajdziesz na pizzy.
Ale jakie
borscht,
No.
spaghetti, jaki makaron.
ziemniaki, scotch salami
Al dente.
Aha.
i stracchino to jest qualche
Będzie al dente od nocy do rana.
Taki miękki, rozpływający się.
Będzie szampan i bita śmietana.
I na końcu parmesan.
<laughs> Waldi nie jest smutny, co wy, harnaś.
Tak, tak, na koniec stawi parmesan.
<laughs> I nocą ręce będą zajęte.
To włoski czy po włosku?
Jego.
<laughs> Bo tutaj jest w gaciach tylko al dente.
On podają, a ja
Ale każda pizzeria ma inny ten.
Ula, to prawda?
Chyba
Nie.
Adi mówi, że ma w gaciach al dente.
Andrea, hai capito? Detto che c'ha il dente ma nelle mutande.
Nie, to tylko piosenka.
<laughs> La gente nelle mutande.
Nie.
Salute.
Jak wino do rana, to nic innego się nie można spodziewać, nie?
Dobra, kochani, ale fajnie. Jest fajnie.
Jak Adi będzie do rana dawał wino, to będzie w gaciach, a potem masturbację mankami.
Dziękuję. Rozmowa kontrolowana, rozmowa kontrolowana.
Ale jest dobra. Kochani, dzięki wam, że byliście. Ja bym chciał oficjalnie podziękować naszym gospodarzom, dlatego to dziękujemy za
To my dziękujemy, że wyście przyjechali.
Nasza przyjemność.
gościnę, za wszystko. Dziękuję wam za to, że byliście. Widzicie, jak jest wesoło. Widzicie, Włochy są naprawdę petarda.
Czarne palce.
Dziękujemy wszystkim. Czarne kciuki, czarne kciuki wymiatają.
O, ładne dupy.
Także dziękuję wam wszystkim.
Daj kciuka.
Miłej, spokojnej nocki. Ja wiem, że wy rano wstajecie do pracy.
Andrea tak na dupę pyta.
My lecimy się bawić. Także kochani,
Słuchaj. Skarbie, Andrea jeszcze miał pytanie.
no,
Przed chwileczką zapytałeś o coś.
No, tutaj mamy ładne dupy.
<laughs> Nie, czy tam są ładne?
u nas w Polsce przyjedziesz,
No. Nie?
No tak, ja wiem, ja wiem.
zobaczysz. No i dobrze. Dobra, kochani, dziękuję, bo tu zaczynają się tematy już takie dosyć poważne, także dzięki
Znam polskie dziewczyny.
Trzeba dostanie.
wam wszystkim za obecność. Pozdrawiamy serdecznie z Włoch. Pozdrowionka, krzyczymy, pozdrawiamy!
No cześć, pozdrowionka.
Ejo, jest petarda!
Pozdrawiamy.
Saluti!
Dzięki, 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 saluto, saluto, saluto. Trzymajcie się, do następnego, ucałuję wszystkich, macie to jak w banku. Narka!